Obchodzimy dzisiaj święto świętego Bartłomieja, który w tej Ewangelii jest nazwany Natanaelem. Jest ten jego piękny dialog z Jezusem, gdzie Pan mówi mu, Wierzysz, dlatego, że ci powiedziałem o twoim sercu. Zobaczysz jeszcze więcej: otwarte niebo i aniołów wstępujących i zstępujących na syna człowieczego. Wiara w Pana Jezusa poszerza nam nasz wzrok, daje nam zdolność do widzenia wymiaru duchowego, który jest obiektywny, który jest prawdziwy, ale dla niektórych osób zakryty. Widzieć możemy Boże działanie, możemy widzieć jak aniołowie przenikają ten świat, jak Pan Bóg jest obecny w historii osobistej, w historii krajów, w historii całego świata. Ale zdarza się, że nawet ludzie wiary zapominają o tym, że mają duchowy wzrok i ograniczają swoje spojrzenie do tego wymiaru ziemskiego. To może napawać lękiem albo niepewnością, gdy widzi się jakieś trudne decyzje rządzących czy możnych tego świata i zastanawiamy się, do czego to wszystko prowadzi i co z nami wszystkimi będzie. Ale człowiek wiary to jest ten, kto potrafi zobaczyć Boże działanie, że Bóg nie opuszcza swojego ludu, że Bóg z nim idzie, że Bóg go prowadzi. Dzisiaj w święto Świętego Bartłomieja, Natanaela, który miał obietnicę tego duchowego wzroku, możemy się też zastanowić, w jakiej kondycji są moje oczy, mój duchowy wzrok. Czy jestem w stanie dojrzeć, że Bóg działa w moim życiu?